Nie wiem, od czego zacząć. Może od tego, że wszystko wokół mnie wydaje się puste. Nie ma jej śmiechu w pokoju. Nie ma wiadomości rano. Nie ma jej głosu, który zawsze potrafił mnie rozśmieszyć w najgorszy dzień. Nie ma tych jej głupich, drobnych gestów, które kiedyś wydawały się takie normalne, a teraz bolą, bo nagle zniknęły. A ja, ja wciąż sprawdzam telefon. Nie mogę przestać. Wchodzę w każdą rozmowę. Patrzę na stare zdjęcia, na te małe wiadomości, które kiedyś sprawiały, że czułem się szczęśliwy. I ona już tam nie jest. Nie dzisiaj. Nie jutro. Nie tak jak kiedyś. Czuję, że jej obecność w moim świecie umarła. Powoli. Cicho, zanim w ogóle zrozumiałem, że odeszła. Kiedy odszedła, zostawiła po sobie ciszę. Nie hałas. Nie krzyk. Tylko taką pustkę, która wypełnia każdy zakamarek mojego dnia i nie chce puścić. Próbuję normalnie żyć. Chodzę do szkoły, spotykam się z ludźmi, śmieję się nawet od czasu do czasu, ale w środku wiem, że nic nie jest normalne, bo jej nie ma. Nie ma i nigdy już nie będzie tak samo. Czasem wyobrażam sobie, że wchodzę do jej pokoju, a ona nagle stoi tam i mówi, no hej, wszystko okej. Ale nie stoi. Nie mówi nic. I ja wciąż siedzę z telefonem w ręce, patrzę na jej zdjęcia, na jej stare wiadomości i czuję, że każdy kawałek mnie został tam z nią. Najgorsze jest to, że próbujesz zapomnieć, a pamiętasz wszystko. Każdy uśmiech, każdy drobny gest, sposób, w jaki mówiła kocham cię bez słów. Te małe rzeczy teraz wydają się ogromne, jakby nagle całe moje życie kręciło się wokół nich, a ja nie mogę ich odzyskać. W nocy budzę się w środku ciszy i dopiero wtedy dociera do mnie, że to się naprawdę skończyło. Nie ma powrotu. Nie ma nagłego hej, wróć. Nie ma jej głosu w mojej głowie tak jak kiedyś. I to boli bardziej niż cokolwiek innego. Czuję, że ktoś powoli wyrywa kawałki mojego serca, a ja nie mogę nic zrobić. Nie mogę płakać w nieskończoność. Nie mogę krzyczeć. Mogę tylko siedzieć i myśleć. O wszystkim, co straciłem, o tym, jak bardzo ją kochałem i o tym, że ona już dawno przestała kochać mnie. I to uczucie najbardziej mnie zmiażdżyło. Nie jej odejście. Nie samotność. Najbardziej boli świadomość, że wszystko, co było dobre, zaczęło umierać w ciszy, zanim w ogóle zdałem sobie z tego sprawę. I że ja dopiero teraz muszę żyć z tym, co zostało, a zostało tylko pustym miejscem po niej.